Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Somsiad&Somsiad News. Na początku chciałbym Wam bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje, lajki oraz wyświetlenia pod poprzednim filmikiem o Sławomirze Mentzenie. No, w dzisiejszym takim krótszym nieco materiale chciałbym Wam tak przybliżyć sytuację z ostatnich dni, która ściśle jest związana właśnie ze Sławomirem Mentzenem. Mianowicie pierwsza z nich to jest tutaj po spotkaniu z prezydentem Andrzejem Dudą, który został zaproszony pan Mentzen, nastąpiła konferencja, no taka spontaniczna konferencja, nazwijmy to tak, w której pewna reporterka z telewizji rządowej TVP przypomniała Mentzen jego piątkę.
Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
Jest to związane z jego wypowiedzią z 2019 roku, kiedy w trakcie wykładu właśnie na temat, nazwijmy to takich prowadzenia takiej polityki, jak zyskać popularność, wspomniał o tym haśle, które było oparte i to badaniami przeprowadzonymi przez Konfederację.
Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej. Nie chcemy Żydów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
No, jak możecie wiedzieć, no, ta wypowiedź była bardzo i to bardzo często wycinana przez różne stacje tego nurtu, no, głównie w celu atakowania Konfederacji i bardziej Sławomira Mentzena.
Homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
Tylko jak to już bywa w tej polityce, stacje te też są upolitycznione, robiły wszystko tak, żeby jak najbardziej zaszkodzić, wycinały tylko mały, mały, bardzo mały, króciutki fragmencik, dosłownie 20 sekund może, z 40-minutowego wykładu, dlatego większość ludzi nie widziała całego kontekstu tej jego wypowiedzi.
Skoro my robimy te badania, skoro robimy te grupy fokusowe, skoro my śledzimy, jaki przekaz trafia do wyborców, to my wiemy, co mówić, żeby wyborcy tego słuchali.
Dlatego serdecznie Was naprawdę zachęcam do obejrzenia całości tego wykładu.
Korzystamy z danych. To jest podejście naukowe.
Jeśli nie macie jeszcze tyle czasu, chociaż znajdźcie sobie ten fragment, żebyście poznali właśnie większy kontekst tej wypowiedzi, zrozumieli, że to tak naprawdę nie było do końca programem Sławomira Mentzena.
I z tego powodu w sposób taki naukowy wyszło nam 5 naszych postulatów. Nazwałem je piątką Konfederacji. Właśnie je ogłaszam światu po raz pierwszy.
Tak?
Piątka Konfederacji.
No bo każdy może się zgodzić, że były to bardzo kontrowersyjne słowa, ale to nie było częścią jego programu wyborczego.
Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
To było bardziej, nazwijmy to, przykładowe, jak właśnie takie hasła mogą zyskać na popularności w internecie, telewizji, ogólnie w społeczeństwie. I no, chcąc nie chcąc, można także powiedzieć, że udowodnił, że tak właśnie się dzieje, bo do tego jego ta piątka stała się popularna na całą Polskę, więc można teoretycznie powiedzieć, że przeprowadził bardzo dobry wykład na ten temat.
To najlepiej trafia do naszych wyborców, o tym nasi wyborcy chcą nas słuchać i z tego powodu wyborcy w sondażach mówią, że będą.
Tak teraz przechodząc do takiego następnego wydarzenia związanego z panem Mentzenem. Podczas ostatniego swojego odcinka stała się rzecz taka wręcz niespotykana. No, niespotykana wśród kandydatów na prezydenta, zwłaszcza przed jeszcze pierwszą turą wyborów. Sławomir Mentzen tutaj zachęcił jak najbardziej swoich wyborców, jakby inne osoby, które go oglądają, żeby pomogli Krzysztofowi Stanowskiemu, no, innemu kandydatowi na prezydenta, który tak no, występuje tam trochę, chce się tam dostać trochę takiego, nazwijmy to, żartu, eksperymentu społecznego, żeby wziąć udział w tej debacie prezydenckiej, może tam innym kandydatom zadać niewygodne pytania, który ma bardzo duży problem ze zebraniem wszystkich podpisów. No nie oszukujmy się, do tego trzeba mieć struktury w całej Polsce. Też no, pan Stanowski jednak chce zebrać to nie tak jak spora ilość innych kandydatów zbiera te podpisy, on chce to zrobić w legalny sposób, tak żebyście wy rzeczywiście się podpisali pod tym, a nie tak jak to niektóre struktury mają, że jedna osoba nikomu nieznana nagle potrafi przynieść parę tysięcy podpisów, bo no nie wiem jak wy, ja jakoś w swoim życiu może raz widziałem kogoś, kto zbierał podpisy dla kandydatów na prezydenta, a jednak oni potrafią przynieść, nie wiem, po milion, milion z kawałkiem podpisów od różnych ludzi. Ja się zastanawiam, gdzie ci ludzie wszyscy są. Ja przez całe swoje, no już też najmłodszy nie jestem, ale raz widziałem kogoś, jak zbierał podpisy. A Tutaj zaznaczę, nie jestem z jakiegoś mniejszego miasteczka. I tutaj wracając do tego, to jest bardzo niespotykane. Może to być tak naprawdę z dwóch powodów. Jednego, że Sławomir Mentzen też jest trochę zaciekawiony, jakby to wyglądało, chce to poprzeć, aczkolwiek politycznie może mu to zaszkodzić, ze względu, że pan Stanowski może mu odebrać ten symboliczny 1 do 1,5 punktu procentowego w wyborach prezydenckich, które jednak mogą być decydujące do przejścia do drugiej tury, ale jeśli Sławomir Mentzen wierzy, że jakąś większą przewagą dostanie się do tej drugiej tury wyborów, żeby na spokojnie, wiecie, mógł sobie przejść tam do drugiej, wygrać z Nawrockim, to wtedy ten elektorat, co głosował na Stanowskiego, te 1-1,5 punkta procentowego, jak najbardziej będą bardziej skłonni zagłosować na Sławomira Mentzena, a patrząc na sondaże drugiej tury wyborów, jeśli by to było mieć być między Trzaskowskim a Mentzenem, no to tutaj śmiało można powiedzieć, że tutaj będzie raczej różnica właśnie takiego 1-2 punktów procentowych, która zadecyduje o tym, kto zwycięży w drugiej turze wyborów. Też należy tutaj zaznaczyć, że wiecie, jak on w pierwszej turze Mentzen będzie miał powiedzmy 20 parę procent, no wiadomo, ma mieć 51, ale tutaj przychodzi właśnie to, co możecie już zauważyć od miesiąca powiedzmy, a mianowicie jest to teoretycznie, spójrzmy na to tak, że Sławomir Mentzen mógłby przejąć wtedy na drugą turę elektorat Brauna, Jakubiaka, Stanowskiego, sporą część elektoratu Hołowni, do tego dochodzi elektorat PiSu. Elektorat PiSu, który no, jakby nie patrzeć, skupia się w tym wypadku na dwóch rzeczach. Pierwsza jest ta, że na pewno by nie zagłosowali na Trzaskowskiego i nie chcieliby, żeby on został prezydentem. Druga, że no Mentzen obecnie też, ze względu na to, jak Nawrocki sobie lekko zapożyczył jego program wyborczy, aż tak bardzo od niego nie odchodzi. Dlatego elektorat PiSu tak też jak najbardziej byłby skłonny zagłosować w drugiej turze na Sławomira Mentzena. Oczywiście nie cały, ale na pewno duża jego część. Dlatego tutaj dosłownie ja sądzę, moja własna to jest opinia oczywiście, ten 1 do 2 punktów procentowych zadecydują o drugiej turze wyborów prezydenckich, jeśli uda się tam dostać Sławomirowi Mentzenowi. Aczkolwiek teraz, jak mogliście zauważyć, już coraz częściej zaczynają się ataki polityczne, czy to przez właśnie różnego rodzaju stacje telewizyjne, czy przez innych polityków, głównie z tej centrolewicowej strony. Tutaj mam na myśli głównie Szymona Hołownię, który się już na tym trochę przejechał, za dużo na ten temat, ale tutaj także patrząc z drugiej strony, niektórzy politycy PiSu oczywiście zaczynają już dawać swoje poparcie Mentzenowi. Sabotują trochę lekko Nawrockiego w ten sposób, ale to też może być dlatego, że oni wiedzą, że Mentzen w drugiej turze wyborów ma większe szanse na wygraną z Trzaskowskim niż Nawrocki. Między innymi chodzi mi tutaj o posła Kukiza oraz byłą premier Beatę Szydło, którzy no, mniej czy bardziej otwarty sposób wyrazili bardzo pozytywnie o Mentzenie w ostatnim czasie. Sądzę, że to jest tylko, wiecie, to jest tylko boje polityków, a myślę, że ich jest znacznie więcej, takich chętnych wyrazić jego poparcie, zwłaszcza jeśli to już będzie ten okres między pierwszą a drugą turą wyborów. Dziękuję Wam widzowie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje oraz lajki. Zapraszam Was do komentowania. To było dzisiaj na tyle. Żegnajcie.